Dobrze. Cześć. Witajcie w kolejnym odcinku. Wymyśliłem sobie ten odcinek i w ogóle taką serię filmów, gdzie będę sobie właśnie siedział, gdzie sobie będę opowiadał o różnych rzeczach. Bardziej w taką, chciałbym, żeby to nabrało takiej formy bardziej luźnej. Mam nadzieję, że będzie jak najmniej cięć, właśnie żeby to było takie płynne, żebyście też zobaczyli po prostu mnie, jak się zachowuję i mnie jako osobę, bo zależy mi na tym, żeby też na tym kanale, żebym ja czuł się swobodnie i żebym był sobą i żebyście wy i ty jako widz ogólnie zobaczył, jaki ja jestem tak po prostu. Wiadomo, kamera oczywiście, troszkę przygrania i tak dalej, to wszyscy to rozumiemy, nie? Że trzeba trochę podegrać pod kamerę i też nie da się być sobą zawsze. W sensie w ogóle, jeżeli chodzi o bycie sobą, to już w ogóle jest inny temat. Myślę, że na pewno zrobię taki odcinek, ewentualnie gdzieś wplotę rozkminę na ten temat. No bo jest... Myślę, że tutaj bardzo mało ludzi, albo nie. Może nie bardzo mało ludzi. Myślę, że przydałoby się wielu osobom, żeby zrozumieli, co to znaczy być sobą i czy w ogóle coś takiego istnieje. Ale to nie o tym, nie o tym, bo ja widzicie, czasami odpływam po prostu myślami, muszę teraz wrócić. Więc stwierdziłem, że sobie zrobię taką serię filmów, gdzie będę po prostu siedział, opowiadał o różnych tematach na swój temat i na temat ogólnie czy świata, czy biznesu, nie no, biznesu bez przesady. No ogólnie ze świata sportu, fit, powiedzmy, fit świata, w sensie o zdrowym stylu bycia, stylu życia, bycia, to jedno i to samo. Chociaż w sumie niektórzy żyją, ale nie są, nie? <laughs> To już jest w ogóle też inny temat. Kurczę, ciekawy jestem, jak to wyjdzie ten filmik, bo szczerze wam powiem, właśnie nie chciałbym za dużo ciąć. Chciałbym pokazać tak sam dla siebie, czy to w ogóle ma sens i czy ja się będę w tym dobrze czuł i czy wam się będzie to dobrze oglądało i albo słuchało. Nie przedłużając, co już jest przedłużone.
Dzisiejszym tematem będzie moja forma, aktualna forma. Sami sobie możecie ocenić, czy to jest forma dobra, czy nie. Nie? Według mnie, w ogóle ja jestem zaskoczony tą formą, bo ja nie ćwiczyłem pod sylwetkę od 2000, od tego roku, od kwietnia. W kwietniu zakończyłem masówkę taką, robiłem 4-5 miesięcy takiej typowej masy, nie? Takiej typowej hamowy, może nie aż takiej brudnej, bo jednak trzymałem tam pod 200-300 kalorii ponad swoje zero, ale jednak przytyło mi się i z 71 przytyłem na 77. No i wtedy w kwietniu pojawiła się taka mega, mega zajawka na rower. Ona była już w zeszłym roku. W zeszłym roku sobie kupiłem ten rower, ale nie jeździłem aż takich dystansów. Więc w związku z tym, że chciałem, że ta zajawka ogólnie wzrastała i chciałem jeździć jak najdalej, jak najdłużej, to stwierdziłem, że sobie zrobię redukcję i miałem zejść do 71, 2, tak mniej więcej, tak jak podobnie jak było w zeszłym roku. I co, i sobie tak jeździłem. Wiadomo, rower przy takich dystansach, jak się jeździ dłużej, bardzo pomaga w tym, żeby zredukować deficycik elegancko. I tak, kurczę, fajnie mi się redukowało, nawet tego nie za bardzo tu czułem. I stwierdziłem, że sobie jeszcze tak, nie wiem, może z miesiąc, 2 miesiące jeszcze pociągnę tej redukcji. I to coś mi się ociera, to nie wiem, czy to słychać w ogóle. Tej redukcji sobie pociągnąłem jeszcze 2 miesiące, czyli sierpień, wrzesień, październik, no i dzisiaj teraz wchodzimy w listopad, więc no forma jest taka, jaką widzicie, bo tutaj robię na przebitkach. A teraz właściwie, dzisiaj nagrywając to, stwierdziłem, że jeszcze pociągnę tak z miesiąc. Ja wiem, że już jest tam bardzo dolna granica tłuszczu, ale jeszcze też pewnie ktoś tam, ktoś kto się zna w ogóle na sylwetkach, może ocenić, czy ta sylwetka, nie wiem, w czterech wypadałoby już na masę, czy można jeszcze dociąć. Ja stwierdziłem, że jeszcze trochę dotnę i no i ten miesiąc, cały listopad, do końca listopada będę robił redu. Nie wiem do jakiej wagi. Nie obchodzi mnie to, obchodzi mnie teraz, obchodzi mnie wizualny efekt, bo do tej pory w ogóle mnie nie obchodził. Właśnie i to jest dziwne, że coś takiego się udało osiągnąć nawet. Zachować trochę tej masy, bo wiadomo, no nie, tam klaty nie ma, barków nie ma, nic tam nie ma, nie?
Ale szkielet jest. <laughs> No, ale wyleciało mi z głowy, na czym skończyłem. A, czy jeszcze nie wiem do jakiej wagi dotknę po prostu jeszcze ten miesiąc. Zrobię sobie lekką redukcję już teraz. <clears throat> Na poziomie, nie wiem, 200 kalorii poniżej. Około, bo ja też tak już odchodzę trochę od liczenia, liczę sobie, nie wiem, co trzeci dzień. Podliczam tak dla kontroli. No ale to już trzeba trochę policzyć, żeby mniej więcej dobrze szacować jedzenie, nie? Ja już mam stażu liczenia 1,5 roku. Rok bity. Rok mam po prostu, nie wiem, chyba na fitotu wszystko, codziennie mam po prostu coś wpisane. W sensie całe dnie jedzenia. Od początku mojej pierwszej redukcji do... No tak, do cały 2023 przeliczyłem, nie? Można powiedzieć. To się mega przydaje, bo potem można spokojnie teraz mogę na zero wejść bez liczenia kalorii. Na redukcję może, nie wiem, czy bym się odważył aż tak jeszcze puścić, bo można przesadzić też w drugą stronę, nie? Można jeść po prostu za mało. A nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby właśnie trochę pokontrolować tą redukcję i żeby przypilnować tych makro tak, żeby organizm nie zaświrował, nie? Bo co z tego, że ja sobie nie będę liczył kalorii, będę chudł, ale będę chudł za dużo, a potem nagle stwierdzę, nie wiem, organizm stwierdzi, że potrzebuje jedzenia, a tak będzie na pewno. No i wróci efekt, nie? Efekt jojo. To chodzi o stopniowe, bardzo delikatne obcięcie kalorii i zobaczę, jak po prostu wyjdzie. Jak wyjdzie dobrze, właściwie to nie, właściwie to jak wyjdzie, tak wyjdzie, bo ja już redukuję 4-5 miesięcy, nawet chyba 6. I jestem już trochę zmęczony tą redukcją. Wiadomo, ratuję się refeedami, ratuję się jakimiś tam właśnie podbiciami kalorycznymi, ale jednak ten okres już jest na tyle długi, duży i też moja masa na tyle spadła, że ja też świadomy jestem tego, co robię, jakby co. Więc ja kontroluję to i po prostu doprowadzam się teraz aktualnie do takiej mojej życiowej formy. Chyba taki chudy to byłem tylko, nie wiem, 15 lat temu, nie? <laughs> Przed studiami.
No, więc ja sobie przetestuję siebie nawet i swój organizm, do jakiego poziomu aktualnie jestem w stanie zejść. No i potem prawdopodobnie przejdę sobie na jakąś masóweczkę krótką, grudzień, styczeń, luty. Podmasuję, może luty, może jeszcze marzec, zobaczymy. Ale to już będzie taka masa, powiedzmy, też bardzo, bardzo delikatna, w sensie tempo wzrostu masy będzie bardzo małe. No bo jednak bardziej mi zależy, żeby trochę ten rower jednak progresować. To jest mój priorytet. Masa będzie tylko i wyłącznie po to, żeby trochę odbudować po tej redukcji. Trochę jednak pojeść i pobawić się trochę ciężarami, bo też to lubię, nie? To też jakby to jest taki kolejna moja aktywność, którą lubię. Zawsze lubiłem ciężary, zawsze lubiłem chodzić na siłownię, chociaż nie wiem, czy jestem w stanie chodzić na tą siłownię cały rok. Chodzi mi po głowie to, żeby na przykład zrobić sobie taki cały rok masy redukcji, ale tylko na siłowni, żeby trenować pod sylwetkę. Ciekawy jestem, czy bym to wytrzymał, <clears throat> czy nie będzie to dla mnie monotonne. W każdym razie no od siłowni nigdy nie odejdę, będę zawsze do niej wracał. No ale teraz, jeżeli wrócę na masę, no to myślę, że tak 2 razy w tygodniu pochodzę delikatnie. Rower, o treningu roweru, o właśnie, może też zrobię taki filmik, jak trenuję na rowerze, ale to myślę, że za kilka jeszcze tygodni, bo chciałbym jednak na ten trenażer tak przetrenować, żeby móc fajnie o nim opowiedzieć, żeby mieć jakieś doświadczenie, które będę mógł wam pokazać, przekazać i podzielić się też błędami i niebłędami i tak po prostu, nie? Czyli też będzie prawdopodobnie właśnie w takiej formie luźnej. I co? I jeżeli chodzi o moją formę, tak jak mówiłem, nie trenowałem pod sylwetkę, a i tak uważam, że jest nieźle. Jest nieźle. Kurczę, no tak jak tak patrzę, powiem wam czasami na to, jak to wychodzi, to może by się człowiek wziął za to kiedyś.
Tak bardziej. Chociaż no już masa nie będzie taka szybka, jakbym to robił, nie wiem, 10 lat temu przynajmniej, nie? No, bo ja mam w ogóle 33 lata, nie wiem, czy mówiłem. <laughs> Nie wiem, czy się w ogóle przedstawiałem i nie wiem, czy mówiłem, ile mam lat, ale jeżeli nie, to jestem Wojtek i mam 33 lata. Jestem starszym człowiekiem już. W każdym razie w wieku 31 lat wziąłem się za siebie. Na pewno zrobię taki filmik z moją historią odnośnie zapuszczenia się i odnośnie tego, jak udało mi się na ten moment wyjść z tego. I mam nadzieję, że tak zostanie. Ale co będzie w przyszłości, to nie ma sensu się zastanawiać, bo żyjemy tu i teraz. Tu i teraz jest fajnie, tu i teraz jest zajebiście, jest forma, korzystam, chwalę się, dzielę się. Właśnie chciałem, żeby to było odebrane nie jako też takie chwalenie się, choć uważam, że jeżeli na coś się zapracowało, to czasami nie zaszkodzi. Jeżeli coś może komuś pomóc, ale wymaga to troszkę połechtania ego, to myślę, że wychodzimy na zero, <laughs> że tak powiem, nie? Czyli coś dla mnie i coś dla kogoś. Więc jeżeli to na kogoś zmotywuje do tego, żeby w ogóle pomyśleć o zmianie, no to super, to w ogóle będę zajebiście szczęśliwy, bo nie wiem, bo taki jest też właśnie po części cel też tego kanału, że ja to robię, ten kanał robię dla siebie i dla was jednocześnie, nie? Czyli chciałbym, żeby po prostu pokazując siebie trochę pomóc rykoszetem, pomagać innym. Nikt na siłę, bo ja oczywiście wiem, jak to jest. Słuchacie jakiegoś gościa, który coś już tam zrobił i nie chcecie tego słuchać na przykład, bo akurat, nie wiem, nie jesteście w takim stanie, żeby coś zmieniać we własnym życiu. I ja to rozumiem, że na przykład, nie wiem, akurat teraz oglądając ten film nic nie zrobicie, jak najbardziej, nic nie na siłę, nie zmuszam. Są czasami ważniejsze rzeczy, człowiek ma ważniejsze sprawy na głowie Niż forma, niż sylwetka, niż forma. Jednak do czego chciałbym namówić, to na pewno do tego, żeby się ruszać. W sensie nie namawiam do roweru, nie namawiam do siłowni, do basenu, do niczego innego, jak do tego, żeby się po prostu ruszać. Kurczę, to też jest temat właśnie na... Nie wiem, czy jest sens teraz tak przedłużać, bo chciałbym zrobić, żeby ten filmik był taki wprowadzający. A ja czasami potrafię też skakać z tematu na temat, bo mam akurat rozkminę. No właśnie, i mógłbym tak po prostu pierdzielić kilka, kilka godzin, bo wydaje mi się, że czasami te takie odskocznie, one są fajnym uzupełnieniem wypowiedzi. Mam nadzieję, że zrozumieliście mój przekaz w tego filmu. I co, ja sobie będę tak... Powiem wam, że fajnie mi się tak siedzi i mówi. To jest taka fajna forma, że sobie mogę po prostu bez przemyślenia, bo jednak tamte inne filmy, one wymagają czasami właśnie kadrowania i tak dalej. Tutaj nie muszę nic kadrować, mogę się skupić wyłącznie na tym, co chcę powiedzieć i no i tak po prostu sobie spędzić czas luźno. Jeżeli wytrwaliście do końca, ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie. Także pamiętajcie, że co by się nie działo, zawsze jest drugie podejście.